Jest taka popularna teoria rozwijana przez miłośników różnych spisków, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, że ataki z jedenastego września były dziełem albo służb izraelskich, albo Pentagonu, powiedzmy, czy rządu amerykańskiego. Uważam to za kompletną bzdurę. To tak mogą twierdzić ludzie, którzy się nie mają zielonego pojęcia o tym w ogóle, jak świat funkcjonuje, jak Stany Zjednoczone funkcjonują. Nie ma to żadnego sensu, nie dałoby się tego zrobić. W takim państwie tego by się po prostu nie dało zrobić. Nie dałoby się tego utrzymać w tajemnicy. Państwo jest, jest w zasadzie takim jednym wielkim urzędem. Działa na takich zasadach, jego funkcjonariusze działają jak urzędnicy w urzędzie. I nikt nie podpisze się pod taką decyzją, yy, która wymierzona była przeciwko, byłaby wymierzona przeciwko Stanom Zjednoczonym. To, to jest jakiś kompletny absurd. No, oczywiście można sobie wyobrazić jakiś spisek wewnątrz kraju, ale problem polega na tym, że nie ma żadnej informacji, która by to potwierdzała tak na, na dobrą sprawę i zostałaby zweryfikowana. Także to, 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 to są rzeczy wymyślane przez ludzi, którzy nie są w stanie według mnie pojąć rzeczywistych mechanizmów i yy, to jest problem.